No to cześć. Ogólnie mówię tak, że mam, jak i widać, możliwość wykonania bryloczków do kantarków, ogłowi i tak dalej. Paznokieć mi się wczoraj urwał. Ten dziwnie mi teraz robi cokolwiek. Pamiętacie, on był taki długi. Bardzo mi ciężko bez niego. Ale dobra. Wracamy tutaj. Więc tak, mam możliwość zrobienia bryloczków z imieniem. Jak widać, duży zapas. W kolorze srebrnym, w kolorze białym, w kolorze kolorowym, tylko tak ubogo, bo tu bardzo mało jest tych rzeczy. Tu są agrafki, więc to nie. Mamy gwiazdeczki, Insygnia śmierci, Harry Potter. Może ktoś lubi, może ktoś fanem jest. Ja wiem, że dużo jest fanów Harry'ego Pottera, choć ja do nich nie należę. Jak tak się ogląda co wakacje Harry'ego Pottera, to on już zaczyna nudzić. Tu mam delfinki, zwykłe kółeczka. Jak to się nazywa? Pióro. <laughs> Skleroza nie boli. Tutaj jak nazbieram bursztynów, to coś będę robić z bursztynami. One są tutaj otwierane. Tylko teraz nie będę tego otwierać, bo pewnie zgubię tą zatyczkę. Więc jak nazbieram jakichś bursztynów, to prawdopodobnie pojawią się takie większe bryloczki. Póki co zostaje jak jest. Tu mam tekst, to nie. Tu mam jeszcze te dzwonki. I do tego wszystkiego to sobie położę. Czemu to ma jakiś śmieć? Dobra, śmiecia już nie ma. To tutaj. Tam już nic nie ma. To sobie mogę położyć tutaj. No i kupiłem coś takiego. Tutaj jest dokładnie. Nie wiem, czy wy to dacie radę doczytać. Aczkolwiek są to karoliki i pierścienie i one są do włosów. Wzięłam to w Rossmannie, na przecenie było z jakichś 14 zł na 3 zł. I jak tak patrzę, jak kupowałam zestaw na przykład tego, gdzie tylko jest 20 sztuk powiedzmy, czy coś tego typu i zapłaciłam czy tam 10 sztuk, zapłaciłam za to, czy tam 20 sztuk, coś tego typu, już nie pamiętam. Zapłaciłam za to 1 euro, więc tak patrzę, 3 złote to nie jest aż tak dużo. Więc ja to otworzę. Dobra, otworzone. Ja to tylko lekko przesunę. Więc zaraz będziemy sprawdzać, co to jest.
Dobra, to jest wszystko. Tu są jakieś pierścienie. Wydaje mi się, że spoko rzecz, jeżeli bym robiła te. Albo takie ozdoby do włosów dla hobby horse'ów. Albo do tego. Jak to nazwać? Uwiązę. Wiecie, jak się kończy, jak jest karabinczyk i pod spodem zawsze się tam odwiązuje, to można by było to wsadzić. To fajne. Co ja tu jeszcze mam? To jest to samo. Kilkanaście sztuk. Oj, tu wpadło to. Puść. Dobra, posegregowałam. Mam jakieś kółko z tym. I mam i śnieżynki. To można przecież odczepić, będzie dodatkowe kółko. Więc nie jest tak, powiedzmy, źle. I dużo czegoś takiego. A do pełni szczęścia mamy jeszcze kolor złoty. I tutaj się już nie zmienia. Jest piękna, piękna śnieżynka. Więc naprawdę nie jest źle. Ja sobie to pochowam oddzielnie wszystko, powiedzmy. Srebrny do srebrnego, różowy. Złoty do złotego. A to by ślicznie pasowało do tego. Tutaj jest na czułek. No i mamy kolejny zapas. Nie wiem, co będę z tym robić. Może uda mi się zrobić jakieś bryloczki z tą śnieżynką i z gwiazdkami, które są takie same jak te gwiazdki. Więc jeżeli ktoś by chciał, to jest możliwość wykonania. Cenowo już nie pamiętam, ile tam było, 3 zł za bryloczek. Tak wygląda. Bryloczki z imieniem również kosztują tyle samo. Teraz zaczęłam robić na drucie bardziej, jeżeli chodzi o imiona, bo dłużej to będzie wytrzymywało.